Kędzierzyn-Koźle od wielu lat rozwija swoją sieć dróg rowerowych. Jest więc gdzie kręcić kilometry w rywalizacji o miano rowerowej stolicy Polski, która właśnie się rozpoczęła. A my znajdujemy się właśnie przy jednej z takich ścieżek biegnącej przez samo centrum Kędzierzyna-Koźla. A ja widzę już, że zbliża się do mnie Piotr Pękala z Urzędu Miasta. Oczywiście na rowerze. Witaj, Piotrze.
Cześć Grzegorz, witam.
Kręcisz kilometry dla rowerowej stolicy Polski, tak słyszałem.
Oczywiście nie ma pustych przebiegów, nie ma pustych przejazdów. Bez uruchomionej aplikacji Aktywne Miasta, zaraz Ci zademonstruję.
Czyli żeby dołączyć do tej akcji, żeby kręcić kilometry dla Kędzierzyna-Koźla, należy zainstalować aplikację w telefonie.
Aktywne Miasta, tak ona się nazywa, proszę Państwa, ją właśnie w tym momencie prezentuję. Rowerowa Stolica Polski to taka ogólnopolska inicjatywa zgłoszona pięć lat temu przez miasto Bydgoszcz, które zaprosiło kilkadziesiąt samorządów z terenu Polski do wspólnej takiej zabawy, rywalizacji. Wszystko po to, aby promować aktywny tryb życia, aby jeszcze więcej się ruszać, no i właśnie zaktywizować mieszkańców naszych miast. Kędzierzyn-Koźle przystąpił cztery lata temu do tej zabawy.
To jest trudne, żeby tę aplikację zainstalować i skonfigurować, czy to się dzieje w taki sposób intuicyjny, że każdy powinien sobie z tym poradzić?
Aby kręcić kilometry dla Kędzierzyna-Koźla potrzebne są dwie rzeczy, czyli rower i właśnie smartfon, który mamy przy sobie. No i na ten smartfon pobieramy aplikację Aktywne Miasta, to jest darmowe oprogramowanie, znajdziemy ją zarówno w App Store, a także w Google Play, więc to jest ogólnodostępna aplikacja. Instalujemy ją, następnie się rejestrujemy, podajemy dane oraz oczywiście określamy miasto, dla którego chcemy kręcić kilometry i już. Wystarczy tylko pamiętać przed każdą przejażdżką, zarówno taką rekreacyjną, jak dziś jedziemy na wycieczkę, ale być może taką także dojazd do pracy. Niektórzy dojeżdżają przecież na dwóch kółkach do pracy. Uruchamiamy aplikację i w ten sposób gromadzimy te punkty dla naszego miasta.
Gromadzimy punkty dla naszego miasta. No z tego już wynika pewna sportowa rywalizacja, no i też taki challenge, jeśli można użyć takiego słowa, dla nas samych. Im więcej tych kilometrów, tym pewnie większa satysfakcja, ale to nie wszystko, bo przecież tutaj w całej tej zabawie są do wygrania również nagrody.
Dokładnie, ścigamy się, można powiedzieć, na dwóch poziomach. Pierwszym to tym samorządowym. Jako Kędzierzyn-Koźle rywalizujemy z grupą blisko sześćdziesięciu miast prezydenckich z całego kraju i to właśnie mieszkańcy zdobywają te punkty. A ten drugi poziom rywalizacji to nasz tutaj miejski. Jako Urząd Miasta przeznaczyliśmy w tym roku nagrody dla najbardziej aktywnych naszych mieszkańców, którzy wykręcą największą liczbę kilometrów. No tutaj niebagatela, pula aż piętnaście tysięcy złotych. To taka zachęta, dodatkowa mobilizacja dla liderów naszego peletonu. Te nagrody powędrują dla najlepszego kolarza i kolarki, po trzy tysiące za zajęcie pierwszego miejsca, dwa tysiące za drugie, no i tysiak za trzecie miejsce. I też tradycyjnie tylko dodam, także Kręcimy kilometry w ramach tej rywalizacji, w ramach grup. Można zapisać się do grupy szkolnej i szkoła, która wykręci największą liczbę kilometrów na jednego ucznia, również otrzyma taki symboliczny czek na kwotę trzy tysiące złotych. Tak więc jest o co się ścigać, jest po co kręcić, ale tak przyznam szczerze, że nie chodzi o kasę, tylko chodzi o dobrą zabawę, o frajdę, o taki sportowy, aktywny tryb życia, tak więc kręcimy kilometry dla Kędzierzyna-Koźla.
To przede wszystkim, a pamiętasz może, ile kilometrów wykręcił rekordzista z poprzedniej edycji ubiegłorocznej?
Przygotowałem się, znam te statystyki dość dobrze. Mówimy o Kędzierzynie-Koźlu, rywalizujemy od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Te wyniki z każdym sezonem są coraz lepsze. Zaczynaliśmy od osiemdziesięciu czterech tysięcy, w dwa tysiące dwudziestym drugim mieliśmy sto tysięcy, w zeszłym roku sto dwadzieścia dwa, liczymy na więcej w dwudziestym czwartym. Po pierwszej dekadzie mamy czterdzieści pięć tysięcy, pogoda nam nie sprzyjała, było deszczowo. To jest dobry prognostyk na pobicie rekordu, a jeżeli chodzi o rekordy indywidualne, no u nas mistrz peletonu jest tylko jeden, Marek Grabowski od trzech lat wygrywa, kręci największą liczbę kilometrów. W zeszłym roku ponad cztery tysiące kilometrów w ciągu jednego miesiąca, w ciągu trzydziestu dni to jest sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu kilometrów dziennie, tak więc to jest niezły wyczyn.
No to jest ogromna liczba kilometrów. Zapytam w takim razie, co widnieje u Ciebie na smartfonie, jeżeli chodzi o, te, o ten licznik, skoro Ty również kręcisz. Jaka tam już do tej pory y, udało się, jaką liczbę udało się do tej pory tam uzyskać?
Ja powiem szczerze, tak być może przyznam, że mój rower przez kilka dobrych lat leżał w piwnicy, w ogóle z niego nie korzystałem. Wróciłem do niego w ramach właśnie tej rywalizacji. Promowałem tą aplikację, zdecydowałem się, że sam ją wypróbuję. Dwa lata temu było sześćset kilometrów, rok temu było tysiąc kilometrów, teraz po pierwszej dekadzie mam blisko, dekadzie czerwca, mam już blisko siedemset kilometrów, więc ten rekord na pewno pobije swój osobisty. Kręcę dla siebie, ale kręcę także dla Kędzierzyna-Koźla, do czego też gorąco na, zachęcam wszystkich mieszkańców.
Dziękuję Ci, Piotrze, bardzo, że wyjaśniłeś nam to wszystko, jeżeli chodzi właśnie o tę rywalizację, o tę aplikację. No i namówiłeś mnie do tego, żebym również zainstalował ją w swoim smartfonie. Może te wyniki nie będą takie spektakularne, ale postaram się również dołożyć swoją cegiełkę do tego właśnie, aby nasze miasto zawalczyło o miano rowerowej stolicy Polski.
W takim razie do zobaczenia na trasie, ja już odjeżdżam.
Do zobaczenia.